16 listopada od godziny 14 świętowaliśmy uroczyste otwarcie nowoczesnego boiska treningowego w Piasecznie. Wstęgę przeciął burmistrz miasta i gminy Piaseczno Zdzisław Lis oraz dyrektor Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji Marek Frącz.
Szanowni Państwo, no, co będę ukrywał, jestem szczęśliwy. Szczęśliwy, że po wielu latach starania mamy wreszcie obiekt godny XXI wieku. Jestem szczęśliwy, że mogę to szczęście dzielić z Państwem, z tymi ludźmi, którzy znacznie przyczynili się do tego, że ten obiekt powstał.
Nowoczesny stadion spełnia najwyższe standardy, czego dowodem jest przyznanie obiektowi najwyższego certyfikatu FIFA 2 Star. Podczas uroczystości przyznane zostały również wyróżnienia dla działaczy sportowych w Piasecznie. Obiekt został poświęcony przez proboszcza parafii Świętej Anny w Piasecznie, księdza Andrzeja Krynickiego. Na Nowej Murawie rozegrały się dwa towarzyskie spotkania piłkarskie: Gosirki Piaseczno kontra samorządowcy oraz mecz UMKS Piaseczno z byłymi gwiazdami KS Piaseczno.
Boisku sięgałyby one aż za gimnazjum przy Alei Kani. Na jednego mieszkańca województwa mazowieckiego przypadają 12 łan trawy. Na budowę zużyto 68 tysięcy kilogramów granulatu pierwotnego EPDM. Chcąc zrównoważyć ich ciężar po drugiej stronie wagi, trzeba by postawić 40 hipopotamów. I taka jest ciekawostka, że chcąc przykryć całą powierzchnię Gosiru nawierzchnią ułożoną na boisku, trzeba by ułożyć obok siebie 6 podobnych boisk. Natomiast aby przykryć całe miasto na
Świetna forma żeńskiej drużyny Gosirki Piaseczno przyniosła w meczu z samorządowcami wynik 2-0. Spotkanie UMKS Piaseczno kontra byłe gwiazdy KS Piaseczno zakończył się wygraną dla UMKS 5-2.
Oba mecze sędziowane były przez Michała Listkiewicza, byłego prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej.